Z tej strony Anteczek Pro. Dzisiaj będziemy nagrywać Critical Ops i mam nadzieję, że wygramy kilka gierek.
Jestem tak spełniony, że tak walczyć ze swoim łakomstwem. Byłbym zadowolony, gdyby na początek schudła chociaż 10 kilo.
I w ogóle to kto grał w ogóle w Critical Ops, niech napisze w opisie, znaczy kurde w opisie, w komentarzach.
Jak wraca ze sprzątania biur wieczorami.
Zagraj deathmatch.
Mówiła, że musi się odprężyć po pracy.
Dobra. O nie, ja nie lubię tej mapy, ale ona dobra jest na strzelby.
Ona od razu to podchwyciła i biega teraz z butelką mineralnej po mieszkaniu.
Zawzięła się.
No tak, jak nie ona. Powiedziała, że musi sobie przypomnieć, jak wyglądała 5 lat temu. No i przestraszyła się gadania Ani o pacjentach z kardiologii.
Ania zna się trochę na zdrowym odżywianiu. Jak będziesz chciał, to może kiedyś podejść i jej coś doradzić.
Dobra, już sobie ustawię bronię. Muszę sobie przemienić, kurczę, ekran. O! Sorry, że ja tak się denerwuję przy tej grze, no ale no kurde. To po prostu jest zło, jak podchodzi się do kogoś, a ten zawala ci taką bułę, że nie wiesz, o co chodzi. Ale tutaj... Sorry, bo się rage'uję. Nie, mówię do was jakby co, bo... W ogóle będzie mój drugi kanał Anteczek 2, tylko że to będzie na Nintendo Switchu i będzie nagrywany Fortnite. Dwóch. Dostał bułę, ale zdechłem! Jezus Maria! Jezu, jakie nienawidzę. No nie. No nie. O, nie wziąłem mi karabinu. Ale to nie jest takie rajdowe.
Wcinam tylko wafle ryżowe i popijam wodą.
Kurde men. Kurde no. Nie chcę mówić na odcinku fuck czy coś tam, bo... Naprawdę. No kurde, kurde.
Użerania się z tymi upierdliwymi babami to może faktycznie.
Plecy, a znaczy bok, kurde, biorę akę. W sumie, a nie, czekaj, kurde. Dobra, lecę. Lecę ich zaspamować. Kurde, od boku. Atakujemy!
Mam idealne połączenie.
No strzelaj, debilu ty! Piszcie w komentarzach. No i zobaczcie jeszcze na szybko tylko ile mam fragów. 5, no kurde, taka dupa. To są jakieś żarty. Tępe. What the fuck? Przed chwilą właśnie tak powiedziałem, bo mnie zamurowało. Tędy! I chciałem się odpalić, wyżyć na czymś. Dostał, kurde. Szkoda, że nie dostał heada. Bo jakby dostał heada, to już byłoby po nim. Jeden leży. Ja też prawie. Zaspamowały mnie, no. Asysta.
What the fuck? A gówno mi pomoże. Bo... No muszę. Ja.
No, to ambitnie.